Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kilka dni temu ktoś zdewastował pomnik ku czci ofiar rzezi wołyńskiej. Była tam namalowana czerwono-czarna flaga. Ostatnio na Stadionie Narodowym czerwono-czarna flaga. Na litość boską, czy ktoś w końcu coś z tym zrobi? Okazuje się, że cała ta sytuacja na Stadionie Narodowym wydaje się być gorsza, aniżeli mogłoby się wydawać na początku. To jest o wiele poważniejsza sprawa. Ja sobie tak ostatnio, jak to wszystko analizowałem, patrzyłem na to, jak to wszystko tam wyglądało, to doszedłem do wniosku, że tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie już niczego zrobić, bo sytuacja wygląda tak, że tych ludzi tutaj jest bardzo dużo, a to, co się wydarzyło na stadionie, tylko potwierdza, że jest naprawdę towarzystwo takie, które będzie w stanie wyjść na ulicę, które będzie w stanie zrobić coś bardzo złego, na przykład w Warszawie. I kto wie, czy to teraz już nie jest tak, że ktoś powiedział, jeśli tylko wypuścicie jakiegoś tam policjanta czy kogokolwiek, jeśli tylko będziecie stawiali opór, no to my wam zrobimy drugi Kijów, to co było w 2014. Pamiętacie? Więc przypuszczam, że dlatego też jest taka bierność, bo doszliśmy już do tego punktu, że my już się boimy. My po prostu się boimy. My zwyczajnie stchórzyliśmy. Ja jestem bardzo wdzięczny za to, że ta sprawa została tak nagłośniona. Bardzo wam serdecznie dziękuję. Dziękuję też politykom takim jak na przykład pan Matecki, Tarczyński czy też Czarnek oraz politycy Konfederacji, też Korony Polskiej, którzy mówili o tym, którzy tę sprawę nagłośnili i mam nadzieję, że w końcu coś się zmieni w tym kraju. Cieszę się też z tego, że takie telewizje jak w Polsce 24 wyemitowały ten oto materiał odnośnie tego koncertu w Warszawie na Stadionie Narodowym.
To Polska otworzyła swoje granice i wsparła Ukrainę po napaści Rosji. Na koncercie białoruskiego rapera na Stadionie Narodowym w Warszawie doszło do przepychanek i skakania z trybun. Później pojawiło się coś, co nigdy w Polsce nie powinno mieć miejsca. Wśród ludzi na stadionie pojawił się banderowski czerwono-czarny symbol. Bandera przewodził Ukraińcom w czasie rzezi Polaków w 1943 i 1944 roku. Wtedy w absolutnie bestialski sposób bandyci z UPA i zwykli Ukraińcy zamordowali około 50 tysięcy naszych rodaków. Proszę zobaczyć, jak banderowski symbol eksponowano w centrum Warszawy na Stadionie Narodowym.
Jednym z bohaterów tego wydarzenia na Stadionie Narodowym był ten oto jegomość, który wrzucił ten oto filmik. Okazuje się, że gościu, który na swoim filmiku napisał tam, mówił, że nas to zaboli, że Polaków to bardzo zaboli. Okazuje się, że ten gościu to się uczył w polskiej szkole.
Ukończył technikum. Okazuje się, że tak naprawdę ma zero szacunku. Wykształcony za nasze pieniądze, za coś takiego. Ja myślę, że o 6 rano już panowie powinni być pod jego drzwiami. Stała się rzecz bardzo przykra, bardzo zła, ale musimy to jakoś rozwiązać. Tylko że to, co powiedziałem na początku, raczej szanse są marne. Chyba że w końcu zaczniemy coś robić małymi krokami, ale żeby to zrobić, nie możemy dopuszczać do tego, co się stało na przykład ostatnio w Sejmie, że przegłosowano kolejną pomoc, że będziemy pomagać. Nie może dojść do tego, nie może dochodzić do tego, że my musimy dalej się prosić o to, żeby ktoś wznowił ekshumację. My nie możemy się prosić o normalność, o to, co nam się należy. Przepraszam, przejęzyczenie, nie wznowił ekshumację, bo ich nigdy nie było, więc rozpoczął. O, bo ich nigdy nie było. Nie można wznowić czegoś, czego nigdy nie było. A to tylko pokazuje, że jesteśmy frajerami, bo się nigdy nawet nie potrafiliśmy doprosić. A my nie powinniśmy się dopraszać, tylko powinniśmy sobie to wziąć. Moi drodzy, ale kto za to wszystko odpowiada? Ano, odpowiadają politycy i przede wszystkim politycy tacy jak Andrzej Duda czy też PiS. Bo to właśnie za waszych rządów w 2022 roku doszło do tego. Pod pozorem pomocy doprowadziliście do sytuacji, która dzisiaj ma miejsce. A ci, którzy rządzą teraz, tylko to kontynuują, a nawet i wzmacniają ten problem. Ja się bardzo cieszę, że teraz wielu polityków takich jak na przykład pan Matecki, Tarczyński czy też Czarnek mówią, że oni się na to nie godzą, tylko że niestety pod waszym panowaniem, niestety panowie, ja nie mówię, że wy to popieraliście, ale gdybyście wtedy zagłosowali przeciw, to do tego by nie doszło. Dlatego ja teraz wierzę w wasze dobre intencje i pominę teraz w tych moich pretensjach was, nie pominę takich ludzi jak Duda. Duda był prezydentem przez 10 lat. Co on zrobił, jeśli chodzi o nasze relacje? Dosłownie nic. PiS rządził przez 8 lat. Przez 8 lat mieliście i prezydenta, i rząd, i nie doprosiliście się nawet głupich, za przeproszeniem, ekshumacji. Nawet tego, nawet tego się nie doprosiliście, nawet nie doprosiliście się normalności. Pootwieraliście drzwi. Ja ostatnio kogoś zapytałem, czy ktoś w ogóle w 2022 roku zapytał Polaków, czy oni chcą otworzyć granice, a później doszedłem do wniosku, że nikt nie musiał pytać Polaków, czy można otworzyć granice, bo Polacy sami pootwierali swoje domy. Kolejny raz trzeba to powtórzyć, że jesteśmy naprawdę największymi frajerami w Europie albo i na świecie. I co teraz trzeba zrobić? Tak naprawdę tylko małymi krokami, tylko tym, że będziemy wprowadzać jakieś ustawy, tylko tym, że będziemy na przykład zabierać jakieś przywileje, tylko tym, że sprawimy, że ktoś poczuje, że jednak nie jest tutaj tak, że ktoś może bezkarnie coś robić. Przecież popatrzmy sobie na przestępczość, co się dzieje z Polską, co się dzieje z naszą historią, co się dzieje z naszą edukacją. Przecież teraz wprowadzili jako drugi język obcy język ukraiński. Po co? Po co coś takiego? Czy nie lepiej się asymilować?
Według mnie lepiej się asymilować. I wy sami to wszystko zrobiliście. To politycy doprowadzili do czegoś takiego. Tutaj nawet nie można winić tych ludzi, którzy się bawili na tym stadionie, bo oni dostali możliwości takie, bo to im dano te możliwości, bo to ich wpuszczono, im dano, im nie zabroniono. To skoro komuś czegoś nie zabroniono, oczywiście z punktu widzenia moralnego oni są źli i zrobili coś złego, ale trzeba bardziej winić tych, oczywiście tych też trzeba winić, ale bardziej tych, którzy do tego dopuścili. PiS z Dudą nie zrobili dosłownie nic. To wy za to odpowiadacie. I teraz jedyne, co możecie zrobić, to naprawcie to, co spierdzieliliście wcześniej. Czyli wprowadzajcie takie ustawy, które zakończą ten chaos. Wprowadzajcie coś, co nie będzie potęgowało tego problemu. I przede wszystkim, panie Karolu Nawrocki, bardzo pana proszę, żeby pan poszedł inną drogą aniżeli Duda, Andrzej, żeby pan stanowczo zmienił nasze relacje z naszym sąsiadem, żeby pan naprawił te relacje, bo to, co się dzieje, to nie jest normalne. I teraz kolejna kwestia. Kibice Legii Warszawa. Kibice Legii Warszawa, serio, wy naprawdę nie potraficie sobie poradzić z problemem. Przecież u was w Warszawie, między innymi w Złotych Tarasach, przez ile? Przez 2 lata biegał jakiś gnom i nie potrafiliście doprowadzić do tego, żeby tam ludzie mogli sobie normalnie robić zakupy i żeby już na niego nie trafiać? Nie potrafiliście tego załatwić. Teraz w Warszawie dzieje się to, co się dzieje. Na waszym stadionie narodowym doszło do tego, że propagowane są barwy czerwono-czarne i wy dalej nic nie robicie. Po prostu wstyd. Naprawdę wstyd. Jest mi wstyd za kibiców Legii Warszawa. Po prostu. Dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się cieplutko, piszcie komentarze, co o tym sądzicie i trzymajmy kciuki naprawdę za polityków, żeby ci, którzy zbłądzili, żeby przyznali się do błędu, między innymi pan Morawiecki. Panie Morawiecki, pan zawalił. Pan z Dudą, z Kaczyńskim, wy zawaliliście, to wy jesteście winni tej sytuacji, to wy ponosicie odpowiedzialność za tę sytuację. Duda przez 10 lat nie zrobił nic, teraz zakończył kadencję i ma wszystko głęboko w 4 literach. Ale wy, skoro jeszcze chcecie rządzić, skoro jeszcze chcecie być politykami, to przeproście i nigdy więcej nie popełniajcie tych błędów. Nigdy więcej. Ustawy, głosować za ustawami, które to wszystko naprawią. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć, pa pa.